W momencie, kiedy jedziemy rzeczywiście na tej defiladzie i tysiące ludzi na nas patrzą i my jesteśmy, można powiedzieć, gwiazdami tego wydarzenia, to jest naprawdę... Na człowieka wtedy spływa ta cała duma i cieszy się z całej pracy, którą włożył pod te przygotowania, że może się pokazać i w telewizji, nie tylko w telewizji, ale też na żywo na Wisłostradzie w centrum Warszawy bliscy i znajomi go widzą.
Dla każdego z nas, tak jak dla dowódcy kompanii ostatniego szeregowego, wyjazd na defiladę jest na pewno sporym wyróżnieniem, każdy chciał tu jechać. No i trzeba było dokonać selekcji, którzy najbardziej na to zasłużyli i którzy najlepiej to zadanie wykonają.
Znajdujemy się w pierwszej Warszawskiej Brygadzie Pancernej, gdzie trwają przygotowania do defilady z okazji Święta Wojska Polskiego 15 sierpnia. W naszej brygadzie stacjonuje w tej chwili ponad 200 jednostek sprzętu z całej Polski. Sprzęty, które wezmą udział w defiladzie, między innymi pojazdy lekkie, jak quady, jak motocykle, jak pojazdy aero czy żmije, ale również ciężki sprzęt, sprzęt gąsienicowy, między innymi czołgi Leopard w wersji 2PR, czołgi Abrams, czołgi K2, armatohaubice K9, armatohaubice Krab, zestawy Wisła, Mała Narew, mnóstwo sprzętu, sprzętu nowoczesnego.
Jest to potężne zgrupowanie sprzętu, przeszło 200 jednostek sprzętowych, w tym te najcięższe, i zgranie tego wszystkiego tak, aby przejechało w jednym, można powiedzieć, tempie, niezależnie czy to jest trakcja kołowa, czy gąsienicowa, no to jest wyzwanie. Jak widzimy tutaj w rejonie Parku Sprzętu Technicznego wytyczone są linie, które symulują Wisłostradę, po której będzie się odbywał pokaz dynamiczny. Grupy szkoleniowe podzielone są w ten sposób, aby jeden typ sprzętu ćwiczył w jednym czasie. Polega to na utrzymywaniu stałych odległości, stałej odpowiedniej prędkości, nie więcej niż 8 km na godzinę, tak aby dostosować się do przemieszczających się przed sprzętem pododdziałów pieszych, które będą oczywiście otwierały obchody i defiladę w tym roku.
Poligonowe warunki są nieco trudniejsze, ponieważ nasz poligon w Nowej Dębie jest dość wymagający. Tutaj jeździmy po asfalcie, ale kierowców mamy już dość doświadczonych, którzy już zrobili dużo kilometrów na tym sprzęcie.
I jest to dla nich dosyć łatwe zadanie.
Jazda z niewielką prędkością jest problematyczna pod tym względem, żeby kierowcy złapali tą samą prędkość. Dla samego kierowcy wyzwaniem nie jest utrzymanie tego, ponieważ tu mamy do czynienia z prostym terenem, tak? To nie jest teren poligonowy, gdzie mamy dużo dziur i lejów, tylko teren jest prosty, trochę zagłębienia są, ale to jest zdecydowanie łatwiejsze niż to utrzymanie w terenie trudnym. Tylko chodzi tutaj, żeby zgrać się pod względem współpracy.
Codziennie rano bierzemy udział w czynnych treningach. Najważniejszym aspektem tutaj jest zachowanie płynności jazdy oraz dogranie się z wszystkimi pojazdami, by całość wyglądało jednolicie.
Ćwiczymy od poniedziałku, czyli od piątego. Powtórzenia do pełnego opanowania. Także nie ma tutaj określonej ilości przejazdów. Obserwujemy, jeżeli idzie komuś lepiej, widać, że są postępy, więc mają mniej tych powtórzeń, mniej tych przejazdów. Natomiast jeżeli coś wymaga dopracowania, poprawienia, utrzymywania odległości, no to ćwiczymy tak do, można powiedzieć, wieczora.
Codzienne nasze zajęcia to przede wszystkim trening samego przejazdu, ale też musimy oczywiście przygotować ten sprzęt pod względem wizualnym, jak i sprawność techniczną, tak? Codziennie musimy przeglądać ten sprzęt. Jak widać, jest czysty, zadbany, specjalnie wyczyszczony po naszych dużych ćwiczeniach poligonowych, także jesteśmy gotowi.
Największym wyzwaniem tutaj to jest pokonanie tej presji, ponieważ jakby nie było, jest to pojedynczy egzemplarz, w dodatku reprezentuje swoją jednostkę, więc jest to mała presja, więc czuję się lekko zdenerwowany, aczkolwiek wiem, że jest to jedna z najwyższych form wyróżnienia.
Serdecznie zapraszamy na Święto Wojska Polskiego już 15 sierpnia o godzinie 14 rusza wielka defilada ulicami Warszawy. Bądźcie z nami.